Spotykamy się dzisiaj w związku z rocznicą nadania imienia naszym szkołom. W dwa tysiące dwunastym roku wszystkie nasze szkoły wyborem całej społeczności szkolnej, czyli uczniów, nauczycieli, rodziców, wybrały imię dla swojej szkoły, czyli dla tak, każdej ze szkół wchodzącej, wchodzących w skład zespołu szkół numer dwa w Żyrardowie. Wszyscy jednogłośnie spośród kilku zaproponowanych postaci wszyscy wybrali Karola Dietricha Juniora.
Święto patrona szkoły to jest wyjątkowy moment, ponieważ wy jako młodzi w przyszłości będziecie zmieniali nasze miasto, a wasz patron doprowadził do tego, że Żyrardów mógł się rozwijać. Gdyby nie osoby z wizją, osoby wykształcone w danej dziedzinie, takie jak Dietrich, nie byłoby dzisiaj Żyrardowa. Inspirujcie się tymi wielkimi postaciami, które wpłynęły na rozwój naszego miasta, bo wierzę, że wśród was są osoby, które dalej to miasto będą rozwijały. Jako starosta powiatu mocno starałem się, by tej szkole pomóc. Od czego powinniśmy zacząć? Remonty, może budowa boisk. Mogę wam powiedzieć, że z panią dyrektor od kilku lat o tych tematach rozmawialiśmy i czekaliśmy na właściwy moment. I ten moment nastał pod koniec zeszłego roku, kiedy udało się pozyskać cztery miliony złotych dotacji. Na ostatniej sesji Rady Powiatu Żyrardowskiego udało nam się, razem z radnymi oczywiście we współpracy, przekazać dodatkowe siedemset tysięcy złotych na rzecz tej szkoły, po to, by nie było dylematu, czy budować boiska, czy remontować w środku. Dzięki temu będziemy mogli wykonać zarówno remont, jak i pobudować dwa boiska, bo myślę, że na dwa boiska ta szkoła zasługuje. Tak więc życzę wam powodzenia, macie wspaniałego patrona i ja w was wierzę, że jakąkolwiek drogę życiową wybierzecie, będziecie świetni w tym. Dziękuję pani dyrektor za zaproszenie. Z panią dyrektor oświaty Moniką Bachańską też takie drobne podarunki chcieliśmy przekazać od powiatu na ręce pani dyrektor. Zawsze będziemy wspierać, a mam nadzieję, że jak już te boiska powstaną, to mnie zaprosicie i zagramy razem któregoś dnia. Dziękuję.
Krasna Lipa jest miejscem urodzenia patrona naszej szkoły, Karola Dietricha Juniora.
A teraz, aby przybliżyć język oraz popularną kulturę naszych sąsiadów, chcemy zaprezentować piosenkę jednego z bardziej znanych wykonawców muzyki czeskiej, Jiříego Korna.
Karol Dietrich junior to twórca potęgi żyrardowskiej fabryki lnu, jedna z najwybitniejszych postaci w historii Żyrardowa. Zdobył staranne wykształcenie techniczne na Politechnice Drezdeńskiej, następnie odbywał praktykę w tkalni Netta Ogdena w Anglii, jeszcze za życia ojca. Na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych przejął faktyczne kierownictwo nad zakładami żyrardowskimi.
W okresie pełnienia funkcji zarządcy Towarzystwa Akcyjnego doprowadził do realizacji bardzo ważnych inwestycji, tak fabrycznych, jak i komunalnych. Budowa kościołów, założenie cmentarza katolickiego i ewangelickiego, budowa wielkiej przędzalni, elektrowni, budynków administracyjnych i szpitala.
Dzięki staraniom Karola Dietricha zapewniono pracownikom fabryki wszystkich szczebli relatywnie wysoki standard życia. Utworzono zaplecze dla realizacji działań kulturowych, sala teatralna w Resursie, muszla koncertowa, kręgielnia oraz edukacyjnych, Kantoratschule kształcąca biuralistów na potrzeby fabryki z wykładowym językiem niemieckim, szkoły powszechne elementarne.
Karol Dietrich junior zakochał się w pięknej śpiewaczce operowej Marii Mikulskiej. Dziewczyna nieoczekiwanie zniknęła.
Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? With her first hello, she gave new meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time. She came into my life and made a living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I am never lonely with her around. Who could be lonely? I reach for her hand. It's always there.
Praca z młodzieżą w naszej szkole odbywa się na wielu płaszczyznach. To nie tylko nauka, ale również przygotowywanie apelu, apeli i akademii. Dzięki takim przedsięwzięciom uczniowie uczą się autoprezentacji oraz nawiązywania kontaktu z publicznością. Jest to bardzo ważne w rozwoju młodego człowieka.
Jak zawsze to wyjątkowe wydarzenie w tej szkole. Niezwykli nauczyciele, pełni pasji uczniowie. Ta szkoła ma ogromne perspektywy rozwoju. Zapraszamy uczniów do odwiedzenia tej szkoły.
Dziękujemy za uwagę. E, Akademię przyglo- przygotowali dla Państwa uczniowie klasy trzeciej L O i trzeciej L S z wychowawcami.
Szkoła kształci w wielu kierunkach. Tu uczniowie mogą zdobyć umiejętności i wiedzę z zakresu administracji, pedagogiki, psychologii, gastronomii, ekonomii, a także rozwijać swoje pasje sportowe.
Święto Karola Dietricha Juniora jest okazją do tego, aby umiejscowić naszą szkołę na tym terenie, na którym się znajduje i aby budować markę naszej szkoły, której korzenie sięgają czasów, kiedy działał tu i pracował i prowadził swoje działalność.